Czy trzeba zapierdzielać, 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 byle do przodu, byle po trupach i w ogóle. Cześć, tutaj Daniel Roziecki, witam Cię bardzo serdecznie na vlogu Jak zostać programistą wymiataczem. Dzisiaj mam odcinek zero siedemdziesiąt trzy i witam Cię po chorobie. Jeszcze nie wszyscy jesteśmy do końca zdrowi, ale już się czuję na siłach, żeby przygotować dla Ciebie ten dzisiejszy materiał, więc witaj, witaj. Mam nadzieję, że się stęskniłeś, prawda? Daj znać w komentarzu, czy się stęskniłeś, tudzież stęskniłaś. Ja na pewno. W sumie nawet polubiłem to nagrywanie, mimo że to jest ciężki kawał chleba, ja Ci powiem. Ciężki kawał chleba, ale bardzo przyjemny. Po pierwsze, mam do Ciebie wielką, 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 olbrzymią prośbę. W opisie do tego filmu będzie link do krótkiej, naprawdę krótkiej, to są trzy krótkie pytania, ankiety, która pozwoli mi w przyszłości przygotowywać dla Ciebie lepsze materiały na tego vloga. Bardzo, bardzo Cię proszę, naprawdę błagam, błagam. Tak. Zerknij na ten link, kliknij go, wypełnij tą ankietę i to naprawdę nie zajmie Ci dużo czasu, a bardzo mi pomoże w rozwoju tego, co dla Ciebie przygotowuję. Słuchaj, dzisiejszy temat nie ma nic wspólnego z I T, to nie jest temat informatyczny, ale dostałem wiele pytań związanych właśnie z tym tematem, więc postaram się to na te wszystkie pytania odpowiedzieć w tym e, dzisiejszym materiale. Chodzi o to, że pytacie mnie, jak sprawdzić, czy to, co robicie, czy ma sens, czy jak się rozliczać z tego, co robicie, e, czy trzeba zapierdzielać, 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 byle do przodu, byle po trupach i w ogóle, jak ja to wszystko widzę, jak to wygląda u mnie. Okej. Słuchaj. Pierwsze, bardzo proste pytanie. Powiedz mi, proszę, kto jest dla ciebie najważniejszy? Tak, dla ciebie. Kto dla ciebie jest najważniejszy? Możesz zatrzymać ten film na chwilę, przemyśl to pytanie i wróć do mnie. Ok? Jeszcze raz, kto jest dla ciebie najważniejszy? Jesteś z powrotem? Super. To pozwól, że według mnie dla ciebie najważniejszy jesteś ty sam. Tak, ty sam. Nie ma nikogo ważniejszego dla ciebie niż ty sam. Nie zgodzisz się? A, jak pomyślisz, to się zgodzisz. Nie ma nikogo ważniejszego. Jesteś ty. To jesteś ty. Ja sam jestem najważniejszy i ty sam jesteś najważniejszy dla samego siebie. Nie ma nikogo ważniejszego. Dlaczego tak twierdzę? Ponieważ jeśli w twoim umyśle pojawił się obraz żony, chłopaka, dziewczyny, dzieci, dla które są dla ciebie najważniejsze, to ja sobie z tego zdaję sprawę, że w twojej głowie wydaje ci się, że oni no, są na, na tym piedestale, na tym wszystkim. Ale jeśli ty, ty nie zadbasz przede wszystkim o siebie, to nie będziesz w stanie zadbać o nikogo innego. Taka jest prawda. Taka jest smutna, smutna prawda. A może nie smutna, może wcale nie jest smutna, może to jest wesoła prawda. I to jest bardzo ważne, naprawdę bardzo ważne, żeby sobie z tego zdawać sprawę.
Że to ty jesteś najważniejszy dla samego siebie i zapamiętaj to. Jeśli nie zadbasz o samego siebie, nie będziesz w stanie odpowiednio zadbać o innych. A co tam na tych twoich barkach się może pojawić? Ja myślę, że na tych twoich barkach mogą się pojawić tak naprawdę dwie podstawowe rzeczy. To jest twoja rodzina i to jest twój biznes. Jakkolwiek byśmy go nie rozumieli. Jako firmę, którą prowadzisz, jako wiele firm, których prowadzisz, a może po prostu jako praca, którą wykonujesz dla kogoś. Nie ma to znaczenia. Sens jest taki. I popatrz. Jeśli doprowadzisz do sytuacji, kiedy momencik, kiedy tutaj jest tylko rodzina, pojawia się problem z twoim biznesem. Gwarantuję ci, że nawet jeśli masz firmę, które zarządzają inni ludzie, nawet świetni ludzie, to prędzej czy później, jeśli zostawisz je całkowicie na pastwę losu, pojawią się problemy. Pojawią się. Na jakimś etapie musisz sprawdzać, co się dzieje w tych firmach. Więc nie możesz zrobić czegoś takiego. Chyba że masz tyle kasy na koncie, że to dla ciebie nie ma znaczenia. No to wtedy gratuluję, naprawdę. Chociaż ja bym chyba umarł z nudów. No nieważne. Jeśli doprowadzisz do sytuacji odwrotnej, czyli zamiast rodziną będziesz się zajmował wyłącznie biznesem, tudzież zajmowała, doprowadzisz do skrajnie odwrotnej sytuacji i twoja rodzina będzie bardzo, bardzo, bardzo cierpieć z tego powodu. Ja wiem, że są sytuacje takie, kiedy krótkoterminowo, krótkoterminowo to jest jedyne możliwe rozwiązanie, albo to z rodziną jest jedynym możliwym rozwiązaniem, z jakichś powodów. Na przykład ja w tej chwili przez tydzień zajmowałem się wyłącznie moją rodziną. Byliśmy wszyscy chorzy i musiałem cały mój czas poświęcić na rodzinę. Nie zajmowałem się niczym innym, niczym innym. Przeżyłem? Pewnie. Czy mój biznes przeżył? Pewnie, ale to był krótki odcinek czasu. Gdybym tak miał robić przez pół roku, przez rok, no to prawdopodobnie miałbym, znaczy na pewno miałbym bardzo, bardzo duże problemy. I przypuszczam, że ty też. Więc nie nastawiaj się na całogodzinne, całoroczne, wieloletnie zajmowanie się albo wyłącznie rodziną, albo wyłącznie biznesem, bo będziesz mieć problem. Czasami to będzie tak, rodzina, biznes. Czasami będzie tak, a czasami będzie jeszcze inaczej. Ja wiem, że dążymy wszyscy do tego, żeby był jakiś złoty środek, żeby to było wszystko w miarę stabilne, w miarę wyśrodkowane, ale się nie da. Doskonale wiesz, że w życiu tak się nie da. Prawie zawsze jest tak, że na którąś z tych stron trzeba poświęcić więcej czasu. I ja wiem, że bardzo często wydaje nam się, wydaje, Że poświęcamy to wszystko dla biznesu, bo przecież to i tak robimy wszystko dla naszej rodziny. To wszystko, wszystko, ten cały biznes, przecież to i tak jest wszystko dla naszej rodziny. Nie daj sobie tego wmawiać. Nie udawaj, że taka nie jest naprawdę. Bo o ile rzeczywiście to, co robimy, w większości robimy faktycznie dla naszej rodziny. Ale to nas rodzina, to ciebie, ciebie rodzina potrzebuje. Nie twojego biznesu, ok? Tylko ciebie, twojego czasu, twojej obecności. Nie zapominaj o tym nigdy, nigdy, nigdy. No dobrze, ale mówiłem, że to ty jesteś najważniejszy. Popatrz, na twoich barkach spoczywa twój biznes i spoczywa twoja rodzina. Ale to w takim razie, czy ty jesteś w próżni? Nie, ty nie jesteś w próżni. Słuchaj, ty się opierasz na takich trzech filarach. Pierwszy to jest twoje ciało, drugie to jest twój duch i trzecie to jest twój umysł. I nie mam tu żadnych metafizycznych absolutnie rzeczy na, na głowie, na myśli. Absolutnie. Jestem bardzo daleki od takich rozważań. Słuchaj, twoje ciało, siłownia, basen, joga, zadbaj o nie. Po prostu. Zadbaj. Ja nie zawsze to robię i widać, jak ja wyglądam, tak? Ale staram się. Staram się z każdym kolejnym dniem. Staram się coraz bardziej i pamiętam o tym, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ważny element. Duch, słuchaj, chodzisz do kościoła, cudownie. Jeśli modlitwa jest twoją drogą do tego, żeby wzmacniać twojego ducha, proszę bardzo. Jeśli to medytacja, proszę bardzo. Jeśli twoi przyjaciele wspierają cię w rozwoju twojego i duchowości twojego ducha, zajmuj się więcej przyjaciółmi. Znajdź swoją drogę do tego, żeby twój duch był zaspokojony. I umysł, rozwój, myślenie, spostrzegawczość, umiejętność podejmowania szybkich decyzji, umiejętność podejmowania dobrych decyzji. A jeśli podjąłeś złych decyzji, to umiejętność zrobienia z nich dobrych. Umiejętność mówienia nie. To jest twój umysł. I za każdym razem, za każdym razem, kiedy ćwiczysz swoje ciało, wydłużasz swój filar. Kiedy ćwiczysz swojego ducha, wydłużasz swój filar. Kiedy ćwiczysz swój umysł, wydłużasz swój filar. Tylko pamiętaj, dbaj o wszystko. Dbaj o każdy z tych aspektów, bo jeżeli któryś z nich pominiesz, no to zaczną się robić problemy. Nie warto. Zadbaj o każdego z nich. I będąc ty oparty na takich trzech solidnych filarach, Po pierwsze, będziesz miał wystarczającą ilość energii. Tak, to jest twój pasek energii. Wiesz, jak w grach komputerowych. To twój pasek energii. Będziesz mieć wystarczającą ilość energii, żeby zająć się dobrze zarówno twoim biznesem, jak i swoją rodziną, co jest w tym wszystkim najważniejsze. I teraz pytanie, sens, jak, kiedy wiadomo, czy coś ma sens, kiedy wiadomo, czy zapierdzielać, napieprzać i, i w ogóle różne inne rzeczy. Po pierwsze, jak ogarniesz całe, całe to, to pierwsza rzecz, jaką zrozumiesz, to to, że to nie jest sprint. To nie jest sprint, to nawet nie jest maraton. To jest ultra, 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 ultra maraton. Nie da się przebiec ultra, ultra, ultra maratonu cały czas sprintem. Nie da się. Umrzesz no, daleko, daleko, daleko na początku. Po prostu. Więc dbaj o swoje zasoby energii. Dbaj. Dbaj o swój umysł, dbaj o swojego ducha, dbaj o swoje ciało. Dzięki temu zadbasz i o rodzinę, i biznes. Skąd wiadomo, czy dążysz, idziesz w dobrą stronę, czy to, co robisz, ma sens. Słuchaj, można do tego podchodzić na wiele różnych sposobów. Są osoby, które w życiu nie mają swoich celów, nie mają ustalonych celów i dryfują od miejsca do miejsca. To nie jest dobra droga. To nie jest dobra droga, bo takie dryfowanie powoduje, że to inni wybierają za ciebie drogę i popychają cię to w jedną stronę, to w drugą. Ale chyba fajnie jest samemu sobie wybierać drogę w życiu, prawda? Więc zastanów się, zastanów się. Są osoby, które nie lubią sobie odgórnie ustalać jakichś dalekosiężnych celów. Nie. One lubią mieć wolny umysł i wchłaniają to, co się dzieje dookoła i czekają na jakiś efekt, na jakiś moment oświecenia, na jakiś moment takiego aha, super, ale fajny pomysł, robimy to. Są takie osoby. Też jest fajna droga. Nie każdy sobie może na to pozwolić. Nie każdy sobie może na to pozwolić. Są też osoby takie, które lubią mieć cele. I jeśli jesteś taką osobą, to proponuję ci, znajdź sobie dzień, dwa, pięć na takie ćwiczenie. Usiądź gdzieś w ciszy, w spokoju i wyobraź sobie siebie za trzydzieści lat. Siebie wyobraź za trzydzieści lat. W jakim miejscu jesteś, co robisz, czym się zajmujesz, co ci sprawia przyjemność, kto jest dookoła ciebie, kim się otaczasz. Wyobraź sobie cały pełen obraz. Nie jakiś malutki wyrywek, ale cały duży obraz swojego życia za trzydzieści lat. Takiego, jakie w tej chwili chciałbyś, żeby ono wyglądało za te trzydzieści lat. Mając ten obraz przed sobą, przy pomocy inżynierii wstecznej, cofnij się krokami do tyłu.
Tu masz punkt, który sobie wyobraziłeś i cofnij się kroczkami do tyłu, po kolei wyszczególniając rzeczy, które musiałbyś opanować, musiałbyś poznać, musiałbyś zrobić, żeby dojść do tego twojego elementu. Pamiętaj, to jest trzydzieści lat. To nie jest coś, co osiągniesz w przeciągu miesiąca czy dwóch, tylko trzydziestu, czterdziestu. I mając tą drogę, możesz powolutku zacząć planować swoje cele. Swoje proste cele. Te tutaj na początku drogi. Do tamtych dojdziesz z czasem. Od czegoś trzeba zacząć. Zacznij od małych celów. I mając te małe cele ustalone, będziesz znał kierunek, w którym się kierujesz. I znając ten kierunek, dopiero teraz będziesz się mógł rozliczać z tego, co robisz. I będziesz mógł podejmować decyzję, czy to, co robisz, ma sens. Czy to, co robisz, robisz tak, jakbyś chciał robić. Czy to, co robisz, daje taki efekt, jakiego oczekujesz. Jedno z pytań dotyczyło vloga. Jak się rozliczam przed samym sobą z vlogiem? Ja się nie rozliczam przed samym sobą z vlogiem. Vlog to jest coś, co chciałem zacząć robić. Chciałem zacząć docierać z materiałami do większej ilości osób i powolutku mi się to udaje. To nie jest tak, że ja chciałem, żeby natychmiast na tym vlogu pojawiło się dziesięć tysięcy osób. To jest nierealne. Już na pewno nie ze mną. Nie, to się nie da. To tak nie działa. YouTube'a trzeba cierpliwości. Na większość rzeczy w życiu, które się zaczyna, trzeba cierpliwości. To będzie rosło. Tych osób będzie przybywało. Chyba że coś spierdzielę. Mogę? Pewnie. Może mi się uda przyspieszyć niektóre procesy, a może nie. Zobaczymy. Słuchajcie, w każdym razie naprawdę cierpliwość, cierpliwość, cele, filary i myślenie przede wszystkim o sobie. O sobie jako tej osobie najważniejszej. Bo jak zadbasz o siebie, zadbasz o całą resztę. Jak nie zadbasz o siebie, to to wszystko runie. Dobra? Okej. To to wszystko. To wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać, to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj powiedzieć. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek pomysły, wal śmiało. Jestem, czekam, czekam. Dobra. To wszystko i zapraszam Cię serdecznie jutro. Pa, pa!